Kropla krwi, pojedynczy włos, jedna komórka. Tyle wystarczy, by rozwiązać to, co niemożliwe. Kryminalistyka D N A na zawsze zmieniła oblicze dochodzeń kryminalnych. Dziś odkryjemy, jak D N A staje się ostatecznym świadkiem, jak jest zbierane, odczytywane, porównywane i wykorzystywane, by przywrócić sprawiedliwość. Zanurzmy się w temat. Witaj w MindSeedWorld, gdzie ciekawość kiełkuje w wiedzę. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku profesor Alec Jeffreys dokonał odkrycia, które zmieniło wszystko. Zrozumiał, że każdy człowiek ma unikalny wzór D N A, z wyjątkiem bliźniąt jednojajowych. Jego technika pomogła rozwiązać pierwszy w historii przypadek przy użyciu D N A. Sprawę Colina Pitchforka w Wielkiej Brytanii. Nauka sądowa zyskała właśnie najpotężniejsze narzędzie. D N A, czyli kwas deoksyrybonukleinowy, to instrukcja życia zbudowana z czterech chemicznych liter A, T, C i G. Te litery łączą się w sekwencje, które określają, kim jesteś. Ten unikalny układ staje się twoim biologicznym kodem kreskowym. Na miejscu zbrodni śledczy zbierają wszystko, co może zawierać D N A, od niedopałków papierosów po kubki kawy. Każdy przedmiot jest ostrożnie zabezpieczany, aby uniknąć skażenia. Nawet pojedyncza komórka może zafałszować prawdę. Każdy dowód musi być udokumentowany, zapieczętowany i śledzony. To tak zwany łańcuch dowodowy. Dzięki temu ścieżka próbki D N A może zostać potwierdzona w sądzie. Jeśli choć jeden krok zostanie pominięty, dowód może zostać odrzucony. Aby zbadać D N A, naukowcy najpierw rozbijają komórki, by je uwolnić. Proces obejmuje detergenty i enzymy, które oddzielają D N A od białek. Efekt: czysty materiał genetyczny, gotowy do analizy. P C R, reakcja łańcuchowa polimerazy, to ksero dla genów. Z nawet najmniejszej próbki powstają miliony identycznych kopii. Bez P C R nowoczesna kryminalistyka nie mogłaby istnieć.
Powielone D N A dzieli się na fragmenty tworzące charakterystyczne wzory. Każdy człowiek ma inny wzór, jak genetyczny barcode. Jeśli się pokrywają, szansa przypadku jest mniejsza niż jedna na miliard. Profile D N A przechowuje się w systemach takich jak CODIS, które łączą niewyjaśnione zbrodnie w całym kraju. Nowa próbka jest automatycznie porównywana z milionami profilów. Jedno trafienie może otworzyć sprawy zamknięte od dziesięcioleci. Golden State Killer został zidentyfikowany po czterdziestu latach dzięki D N A genealogicznemu. Ponad trzysta osób uwolniono z więzień dzięki dowodom D N A. Dla jednych D N A to wolność, dla innych sprawiedliwość. Policja może dziś namierzyć podejrzanego przez krewnych używających serwisów genealogicznych. To jak złapać przestępcę dzięki D N A jego kuzyna, ale to budzi poważne pytania o prywatność. D N A nie jest nieomylne. Zanieczyszczenie, złe przechowywanie lub błąd człowieka mogą dać fałszywe wyniki. Nawet kichnięcie może wprowadzić czyjeś D N A. Dlatego wyniki weryfikują zawsze niezależni analitycy. Nowoczesne systemy A I potrafią przewidzieć wygląd podejrzanego na podstawie jego genów. Potrafią oszacować kolor oczu, skóry, a nawet pochodzenie. To nie jest doskonałe, ale technologia szybko się rozwija. Stare dowody, niegdyś bezużyteczne, dziś stają się skarbnicą D N A. Nawet zdegradowane próbki mogą ujawnić nowe tropy. To historia napisana od nowa przez cząsteczki. Trwa debata etyczna. Czy twoje dane genetyczne powinny być publiczne, nawet jeśli nic nie zrobiłeś? Równowaga między prywatnością a sprawiedliwością to najtrudniejsza sprawa naszych czasów. Już jutro przenośne skanery D N A mogą rozwiązywać sprawy bezpośrednio na miejscu zbrodni. Kod życia może stać się ostatecznym świadkiem całej ludzkości. Zainteresował Cię dzisiejszy temat? Zostaw komentarz. Czytam każdy z nich. Nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwonka, by nie przegapić kolejnych odkryć. Keep wondering. Keep learning. MindSeedWorld.